Legenda głosi, że ktoś zdawał maturę z fizyki. Taki mem ostatnio znalazłem na jednym z forum. No i rzeczywiście fizyka wydaje się dla wielu ludzi czymś horrendalnie trudnym, wręcz nie do pojęcia, ale dzięki, mam nadzieję też mojej pomocy, uda ci się zdać maturę na świetnym poziomie. A że ten mem opiera się tutaj na wzorach z grawitacji, pomyślałem, że jako kolejny dział po bryle sztywnej, choć z bryły sztywnej jeszcze omówimy sobie kilka zasad, to zajmiemy się też grawitacją i dzisiaj omówimy sobie trzy prawa Keplera i zrobimy do tego dwa proste zadania, bo naprawdę jest to bułka z masłem, choć mogą wydawać się trudne. Przejdźmy więc od razu do rzeczy. No i tak, pierwsze z nich mówi: orbita każdej planety jest elipsą, Słońce znajduje się w jednym z jej ognisk, wspólnym dla wszystkich planet Układu Słonecznego. Szczerze mówiąc, ciężko zrozumieć coś z tej definicji. Trzeba by tak się troszkę skupić, trochę to przemyśleć. Dlatego wersja współczesna jest nieco fajniejsza i mówi ona po prostu, że obiekty w centralnym polu grawitacyjnym, na przykład w przestrzeni wokół Słońca, jak tu widzisz w środku narysowałem Słońce, mogą poruszać się po jednej z krzywych stożkowych, no bo zakreślają tutaj właśnie stożki, tutaj zakreślone akurat liniami. No i na przykład może być to okrąg, elipsa, parabola albo hiperbola. No i co z tego wynika? No, wynika z tego wzór, że R1 plus R2 jest konstans. I tutaj też zaznaczę, że odległość planety, kiedy jest najbliżej Słońca, to peryhelium, a kiedy najdalej to aphelium. To dosyć dwa ważne pojęcia, często przewijające się na konkursach. No i teraz przejdźmy do drugiego prawa Keplera. Mówi on o tym, że promień wodzący planety zakreśla w jednakowych odstępach czasu figury o jednakowych polach powierzchni. No, czyli tutaj narysowałem akurat tutaj odnośnie tego przy pierwszym prawie dwa widzisz stożki. No i można zapisać, że tej masa planety razy prędkość w aphelium razy promień przy aphelium, czyli odległość od Słońca, równa się też masie tej planety, razy prędkość w peryhelium razy odległość od Słońca w peryhelium. No i to jest tyle odnośnie drugiego prawa. A trzecie prawo brzmi chyba najbardziej zatrważająco, a mianowicie iloraz kwadratu okresu obiegu planety do sześcianu jej średniej odległości od Słońca jest jednakowy dla wszystkich planet Układu Słonecznego. No tu widzisz, można dostać naprawdę poważnych dolegliwości, słysząc takie definicje i wtedy ten mem nie wydaje się niczym dziwnym, no ale gdy sobie to zapiszemy, otrzymamy taki prosty wzór, że po prostu ten okres obiegu planety, czyli t do kwadratu, do jej średniej odległości od Słońca, czyli do r do trzeciej jest konstans. No i to jest tyle, co trzeba wiedzieć z praw Keplera. Przejdźmy teraz do dwóch zadań, które rozwiją ewentualne problemy. I pierwsze z nich ma następującą treść. Kometa porusza się po elipsie w peryhelium, jej odległość od Słońca wynosi 6,2 tych tajemniczych AU, a to jest po prostu nic innego jak jednostka astronomiczna. Właśnie to AU wzięło się od Astronomic Unit, czyli no, po prostu jednostka astronomiczna po angielsku. No i wtedy jej prędkość wynosi 8 km na sekundę, natomiast w aphelium jej odległość jest równa 45 jednostek astronomicznych. No i jaką ma wtedy prędkość? To jest nasza szukana. No i tak, mógłbyś zastanawiać się nad tym, jakie tu będą szalone liczby, no bo jakby to zamieniać wszystko na SI, no to rzeczywiście można by sporo się z tym napracować, no ale czy trzeba? Przecież no, może zapiszmy po prostu, jak będzie wyglądał nasz wzór, czyli korzystając tutaj z drugiego prawa Keplera, MVR równa się constans, czyli masa razy prędkość aphelium razy odległość od Słońca w aphelium równa się masa, prędkość w peryhelium razy odległość od Słońca w peryhelium. Masy się skracają, czyli VA równa się VP razy RP przez RA. No i zapiszmy to teraz za pomocą naszych jednostek. Czyli to jest 8 razy 6,2 dzielone przez 45.
No i zobacz, jakbyśmy tutaj napisali AU i tutaj AU, tutaj kilometry na sekundę, no to te jednostki astronomiczne nam się skrócą, a prędkość wyjdzie nam po prostu w kilometrach na sekundę. No i po wbiciu do kalkulatora otrzymujemy wynik około 1,1 km na sekundę. A drugie zadanie wygląda tak. Mars obiega Słońce z okresem dwa razy dłuższym niż Ziemia, no czyli w ciągu 2 lat ziemskich. I mamy wyznaczyć średnią odległość, czyli R Marsa od Słońca oraz prędkość Marsa. No tutaj pojawia nam się informacja, że T Marsa jest równy dwóm T ziemskim, okresom ziemskim, no więc skorzystamy z trzeciego prawa Keplera, które mówi o tym, że t kwadrat przez r do trzeciej równa się konstans dla każdej planety. Tak więc no, zapiszmy to za pomocą równania t ziemskie do kwadratu przez r ziemskie do trzeciej równa się 2t ziemskie do kwadratu przez r Marsa do trzeciej. No i dobrze, tutaj teraz skorzystajmy, co tutaj możemy zrobić? No, zapiszmy może, że t ziemskie do kwadratu przez r Ziemi od Słońca do trzeciej dzielone jeszcze przez 4t ziemskie do kwadratu równa się 1 przez r Marsa od Słońca do trzeciej. No i teraz tu widzimy się skróci. Odwróćmy sobie ten ułamek i to daje nam Rm do trzeciej równa się 4 RZ do trzeciej. No teraz spierwiastkujmy to do stopnia pierwiastkiem trzeciego stopnia, czyli będzie odległość Marsa od Słońca jest równy odległości Ziemi od Słońca razy pierwiastek trzeciego stopnia z 4. No, pierwiastek trzeciego stopnia z 4 jest to około 1,6, no już weźmy takie przybliżenie, czyli RM równa się 1,6 AU. Nie wspomniałem o tym, teraz wspomnę, że właśnie AU, czyli jednostka astronomiczna, jest równa odległości Ziemi od Słońca średniej. No i tutaj w poprzednim zadaniu sobie napisaliśmy, jaką ona miała wartość. 149,6 149,6 milionów kilometrów. Taką miała ona wartość. No i po pomnożeniu tego, to już sobie wykonałem na kalkulatorze, wyszło, że R Marsa jest równo około 2,4 razy 10 do 11 metra. Dlaczego zamieniłem to na metry? A dlatego, że w podpunkcie B prędkość Marsa to się nam przyda. A jak go rozwiążemy? No już przejdźmy i po prostu to zróbmy. Wiemy, że prędkość to jest droga na czas. No i tutaj on się porusza, zakładamy, że jest to okrąg, więc S będzie równe 2πr przez t, czyli V równa się 2 razy 3, 14 razy 2,4 razy 10 do 11 dzielone przez 2 lata w sekundach. Wygooglowałem jeden rok, to jest około 3, 16 razy 10 do 7 sekund, czyli jeszcze razy 2. Tutaj te dwójki się skrócą i wyjdzie nam, że prędkość Marsa jest równa około 2,4 razy 10 do czwartej metra na sekundę. No i tak właśnie wyglądało drugie zadanie, które sobie rozwiązaliśmy. Naprawdę z tych praw Keplera nie ma nic bardziej wymyślnego. Są właśnie tylko takie zadania, więc jak widzisz, jest to, tak jak wspomniałem, bułka z masłem. No i życzę Ci tego, żeby wszystkie inne działy też były dla Ciebie tak proste, łatwo Ci przychodziły. No i zapraszam do kolejnych filmów.